Cześć kochani, jakiś czas temu prezentowaliśmy materiał tutaj na temat Sora numer jeden, czyli tego projektu od OpenAI, od Sama Altmana, który pozwalał generować obraz wideo. Ten trailer, który wam wtedy zaprezentowałem, był naprawdę niewiarygodny. Wszyscy myśleli, że to naprawdę zmieni nasze życie, ale później szybko się okazało, że te generatory nie są tak dokładne. Teraz prezentują materiał Sora dwa, to jest bardzo świeże, dwie godziny temu dosłownie zostało opublikowane u nich na, na ich własnym kanale. Ja wam tutaj to zaprezentuję. No, różnice są oczywiście, to jest znacznie lepszy model, widać tą, ten skok jakości. Dodatek jest też taki, że automatycznie będzie dodawany dźwięk, więc spójrzcie sami przez chwilę.
One year ago, Sora one redefined what was possible with moving images.
Powiem wam, że jak oglądałem to po raz pierwszy, to nie byłem do końca pewien, czy na przykład sam jest wygenerowany przez sztuczną inteligencję, czy to są jakieś takie mieszane ujęcia, czy też nie.
Today,
Momentami naprawdę ciężko było jak gdyby to stwierdzić. Oczywiście teraz uważam, że jest to w pełni, w pełni wszystko wygenerowane przez właśnie przez tą nową wersję Sory. Nie wiem oczywiście, jaka będzie cena dostępu do tego czegoś.
an engine ever built. And it's packed with new features. I'll pass it to Bill for more
Oczywiście sami widzicie, że jeśli chodzi o jakość, to wszystko jest dosyć spójne. Oni się tutaj chwalą, że mają nowe modele, które będą dobrze obsługiwały fizykę. No to, że dźwięk będzie automatycznie dodawany, to już otwiera bardzo duże pole do kreatywności.
details.
Video comes with sound.
No i oczywiście każde wideo będzie miało dźwięk, tak? Słuchajcie, no czas pokaże, praktyka pokaże, jak to będzie wyglądało. Dodatkową opcją jest coś takiego, że możecie użyć swojej własnej twarzy i wkleić do, do dowolnej sceny jako takie cameo, tak? Więc mówię, znowu podejrzewam, że naprawdę rozpocznie się taka nowa era dla twórców, niezależnych twórców. Jest to oczywiście bardzo fajne, natomiast od razu przejdę do rzeczy, bo to jest tylko dwuminutowy trailer, słuchajcie.
And we're introducing Cameo, giving you the power to step into any world.
Okej, i widzicie, jak szybko nasze mózgi się męczą. To znaczy rok temu ten materiał byłby po prostu gigantycznym wow, taki zresztą przecież był. No a tym razem jakoś tak nie jestem specjalnie zachwycony.
On the path to A G I,
Może po prostu dlatego, że Wydaje mi się, że w obecnym czasie ludzkość potrzebuje więcej prawdziwości, więcej realizmu, więcej prawdziwego połączenia między nami samymi, między jednym i drugim człowiekiem, a nie więcej fałszu, więcej udawania, więcej czegoś, co nie jest prawdziwe. Wiecie, więcej po prostu naprawdę, no realizmu, czegoś, co istnieje naprawdę, aniżeli sztucznej papki wygenerowanej komputerowo, taniej rozrywki. Ja myślę, że dobrze będzie zalew czegoś takiego, słuchajcie, wyścigi kaczek, no wspaniałe, fajnie coś takiego obejrzeć, jak w ogóle zmieni się biznes filmowy, jak za chwilę będą nam mogli pokazać na przykład, już puśćmy wodze fantazji, że nie wiem, yy, przykładowo jakiś tam kraj zaatakował drugi kraj i mamy materiały wideo z tego i nie będziemy w stanie odróżnić, czy to prawda, czy nie. Nawet rządy będą mogły taką propagandę zaprezentować, że jakiś samolot został zestrzelony, mamy tutaj materiał wideo, no i przecież rządy by nie kwestionowały tego, prawda? Rządy by nie proponowały ludziom absolutnie niczego nieprawdziwego. No nie? Jeśli to kwestionujesz, to jak za czasów kowida jesteś po prostu jakimś chorym wykolejeńcem albo agentem służb specjalnych, tak? I e, co ja wam mogę powiedzieć? Nie wiem, jak teraz będzie wyglądać podstawowy profil na, na Tinderze albo jakichś portalach randkowych, gdzie już każdy może sobie wygenerować, wygenerować filmiki z podróży z całego świata na przykład, albo jeżdżąc sportowymi <laughs> samochodami, no nie? Ja myślę, że będzie po prostu przesyt tego. Nie wiem, czy mogę na pewno być pewien, że tak będzie z mojej strony. Osoby, która już jest jak gdyby poza tym wiekiem, gdzie codziennie, nie wiem, gra się w gry komputerowe, chodzi do kina i tak dalej, ale młodzi, młodzi ludzie, obawiam się, że mogą się na to rzucić z zachwytem. Drugie zagrożenie to jest, tak jak powiedziałem, przesyt. Nasze mózgi nie są przyzwyczajone do takiego natłoku dopaminy. Nasza dopamina już jest tak wyśrubowana do granic możliwości to wszystko. Jak długo jesteście w stanie się ekscytować takimi scenkami? Będzie po prostu ten wylew tej kreatywności, a później to wszystko zacznie nas znowu nudzić i jak gdyby będziemy potrzebowali czegoś realnego, czegoś prawdziwego. Być może wtedy zaserwują nam z kolei wirtualną rzeczywistość albo coś jeszcze innego. Także fajna zabawka, fajnie to wygląda. Cieszę się, że ludzkość ma taki zarąbisty postęp technologiczny, ale uważam, że to jest moje osobiste, prywatne zdanie. Powinniśmy się skupić na czymś znacznie bardziej potrzebnym, na czymś, co pomoże nam jakoś nawzajem nawiązać na nowo te kontakty, a można to zrobić bardzo prosto, moi drodzy, wypierniczyć telefony do kosza. A najlepiej jak gdzieś idziecie się spotkać z przyjaciółmi, ze znajomymi na jakąś imprezę, to po prostu zbierzcie wszystkie telefony i zamknijcie je w jakiejś szafce na klucz I w ten sposób okaże się, że nie tylko wasze mózgi mogą odpocząć, ale że na nowo ludzie zaczynają ze sobą rozmawiać. A cały ten domek z kart, tych wszystkich maniaków, żądnych pieniędzy, władzy, ludzi, którym się wydaje, że złapali kogoś za nogi, rozpada się. Rozpada się, jak przysłowiowy domek z kart. Dajcie oczywiście znać w komentarzach wasze zdania na ten temat. Dziękuję wszystkim patronom wspierającym odosobnienie medytacyjne, na które zbieram. Polecam też wspieranie tego kanału, zostawienie łapki w górę, wysłanie tego innym ludziom i subskrypcję. A Samowi życzę, żeby odstawił na chwilę internet i skupił się na czymś bardziej podniosłym. Dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.